Dzień dobry, zaczynamy nowy dzień. Powiem Wam, że jestem totalnie zaspana. Jest godzina dziesiąta dziesięć, a ja ledwo wstałam. Za chwilkę zbieram się robić hybrydy. Mam nadzieję, że wyjdą fajnie i że trochę dłużej ponoszę niż standardowy lakier. Do zobaczenia później. Cześć! Jestem znowu. Dzisiaj będziemy testować, będziemy, no w sumie ja będę e, szukać odpowiedniej fryzury na wesele. Kupiłam piankę do włosów, mam nadzieję przynajmniej, że piankę. O Boże, chyba to nie jest pianka. Boziu, chciałam kupić piankę, kupiłam lakier. Cudownie. No trudno, yy, musimy sobie poradzić tak. Mam lakier do włosów zamiast pianki. Gdzie ja miałam głowę, nie wiem. Mam dwa twisty do kręcenia i mam włosy świeżo dosyć umyte. No fakt faktem już w nich trochę połaziłam, ale to powinno pomóc je ułożyć. Mm. Będę patrzyła niestety w ściągawkę w lustro i jedziemy z koksem. Boże, jak ja lnieję. Słuchajcie, mówiłam już, że mam bardzo dużo włosów. Na pewno mówiłam nieraz, ale poradzić sobie z ich wypadaniem to jest tragedia. I mamy drugą yy, warstwę za nami. Ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało i czy to się sprawdzi. Mam nadzieję, że tak. Pozostaje mi nic innego, jak odczekać przynajmniej z godzinę, żeby one się cokolwiek podłapały, ale ja je potraktuję e, za chwilę mm, suszarką, czyli gorącem, żeby nabrały kształtu, dam im ostygnąć, ściągnę, może to troszeczkę przyspieszy sprawę. Więc do zobaczenia niebawem. Aha, chciałam Wam pokazać jeszcze efekt pazurków. Wyglądają mniej więcej tak. Mi się podobają bardzo. A je Wam? Kolor ładny, taki... Mm, jak Kasia go nazwała?
True Romance? No nie wiem, no ale generalnie przepiękny kolor mm, tego owoca. Jak on się nazywa? Maliny. Piękne malinowe, dojrzała malina. Dla mnie bomba. Na wesele takich nie będę miała, będę miała czerwone, bo jest granatowa sukienka, więc muszę to wszystko ożywić. Ale teraz przez dwa tygodnie jeszcze ponoszę takie. Dobra, do zobaczenia niebawem. Myślę, że minęła jakaś godzina. To co, testujemy i sprawdzamy dalej? Ciągnę się, boli jak diabli. Tutaj coś mi się za mało zakręciło, ale to można poprawić lokówką. Żaden problem. Hmm. Wydaje mi się, że włosy są tutaj za mało odbite od nasady, ale to też zaraz podziałamy w związku z tym, jak znajdę mój batist. Au, zamroziłam sobie włosy. Ale zaskwierczało. I jak? E, idę zobaczyć się w lustrze, bo ja jeszcze tego nie widzę. Widzę tu jakieś przebitki na szafie, natomiast nie widzę, jak to wygląda. I zaraz do Was wracam z lakierem. Główny przymiotnik, jaki ciśnie mi się na usta po obejrzeniu tej fryzury, to dużo. A mam mega dużo włosów, po wręcz taką burzę, ale podoba mi się ten efekt. Dobra, najpierw spróbujemy bez...
To jest lakier, który ma jeszcze zwiększyć objętość. Słuchajcie, ja nie wiem dlaczego tak mam, ale fenomenalnie się czuję w, we fryzurach bardzo puszystych, które z-, są naprawdę imponująco wysokie i takie, pff, taki lew. Może dlatego, że jestem zodiakalnym lwem? <laughs> Ale, ale serio mi się to wszystko podoba. Jest taki nieład, totalny nieład. Spróbujemy to z, o-, z łopaską, <laughs> z opaską. Z opaską tak luźno założoną wygląda to tak. Nie wyglądam trochę jak wariatka? Teraz spróbujemy z odgarniętymi włosami do tyłu. Tam, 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 tam. Hello. Jak wam się podoba? Ja dopiero zobaczę efekt, e, na filmie, jak będę go montowała. Na razie jestem bardzo ciekawa. Hmm. Aż nie wiem, czy wytrzymam. Dobra, zerknę w lustro. Mogę? Mogę. No nie, no fajnie. Mi się podoba. Czekam na wasze opinie, bo to, co mi się podoba, to bardzo często jest, yy, złe, niedobre i jest oznaką fatalnego gustu. Więc bardzo chętnie zasięgnę waszej opinii w temacie. Czy ta fryzura jest fryzurą nadającą się na wesele? Mm. Au. I czy nie wygląda, jakby przeszła po mnie jakaś e, trąba powietrzna, a później jakiś ptak próbował uwić gniazdo. To mnie <laughs> najbardziej ciekawi. E, co oprócz czego, słuchajcie, Maja poprosiła o więcej informacji o mojej diecie. Dieta w insulinoodporności jest to bardzo trudny temat i y, indywidualnie dobierany do każdej osoby, jak to każda zresztą dieta. Natomiast jest kilka szkół. Na przykład pani Iwona Wierzbicka, która wiem, że ma fenomenalne wyniki leczenia osób chorych na insulinoodporność, twierdzi, że nawet myślenie o słodyczach może powodować dodatkowy wyrzut insuliny, co będzie powodowało zatrzymywanie wszystkich procesów związanych z chudnięciem. Ja natomiast się z tym nie do końca zgadzam. Może i tak jest, natomiast u mnie to działa inaczej. Dlatego będę mówiła na swoim przykładzie i ze swojego życia. Przede wszystkim nie jem produktów, które mają wysoki indeks glikemiczny. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ja nie będę ściemniała, że mm, ja jestem przyzwoitym Że ja jestem wzorowym dietowiczem. Mi się zdarza zjeść sushi, mi się zdarza zjeść kawałek pizzy. Ostatnio tata miał urodziny, zjadłam kawałek tortu, oczywiście odstawiłam leki, wypiłam lampkę wina albo dwie butelki. A, także grzeszę. Grzeszę, ale i tak waga schodzi, więc wiem, że mam jak najmniej grzeszyć. Staram się jak najmniej e, mieć tych niewłaściwych zachowań dietetycznych. Myślę, że to jest około sześćdziesiąt, no nie, no więcej, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent to jest dobra dieta, a dwadzieścia trzydzieści zła. Więc proporcja wygląda u mnie w ten sposób. Wiem, że nie u, u niektórych jest tak, chociaż było u Oli, z którą wczoraj się widziałam i rozmawiałam, że po prostu nie da się, ta waga stoi dalej i nic z nią nie idzie i że trzeba byłoby naprawdę tak restrykcyjnie. Co mam na myśli mówiąc restrykcyjnie? Tak jak wspomniałam na początku, są to produkty o niskim indeksie glikemicznym, czyli o ładunku glikemicznym poniżej chyba pięćdziesięciu, z tego co pamiętam. Wykluczony jest cukier z tego wszystkiego, bo tutaj mamy ładunek glikemiczny chyba setkę przy, przy cukrze, więc e, to całkowicie odpada. Dam taki przykład, co jest produktem o niskim, a co produktem o wysokim indeksie. Z takich pozornie zdrowych, na przykład arbuz, który jest owocem, wydaje się, że jest fajny, zdrowy. Arbuz ma bardzo duży indeks glikemiczny i ja jego jeść nie mogę. Tak samo suszone owoce są tu totalnie nie dla mnie i mi ich jeść też nie wolno. Wszystkie produkty mączne pod warunkiem, że nie jest to mąka z pełnego przemiału powyżej typu tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Ta mąka jest dozwolona. Jest naprawdę bardzo ciężko jakąś mąkę sensowną dostać. Ja używam mąki z cieciorki. Ona jest, kurczę, nie pamiętam jakiego jest typu, no ale jest generalnie dobra. E, oprócz tego mąki owsianej. E, nie wiem, jak jest z orkiszem. Orkisz podobno można. Natomiast ja nie spotkałam się z orkiszem z pełnego przemiału typu osiemset, tysiąc osiemset pięćdziesiąt, więc dla mnie to jest zaskakujące. Więc praktycznie pieczywo odpada mi całe. Są chleby razowe na kwa-, zakwasie naturalnym i takie jem. Oczywiście mam dolegliwości żołądkowe spowodowane tym, że bardzo często je konsumuję. Są to wzdęcia, jakieś dziwne ruchy w jelitach, także nic fajnego, nic sympatycznego.
Natomiast jest też gro produktów, których można używać. Są to warzywa, nie wszystkie. Nie można na przykład kukurydzy, nie można ziemniaków. Ziemniaki zastępuję batatami. Za ziemniakami ustalmy, że w ogóle nie ta, tęsknię, tak? To jest produkt, który jest dla mnie obojętny. Oczywiście bardzo go lubiłam. Bardzo lubiłam zjeść typowego schaboszczaczka w panierce, najlepiej podwójnej z, w jajeczku. E, oraz do tego, żeby było pire ziemniaczane, mamuninę z mizerią. Mom, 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 jakie dobre. No oczywiście teraz tego nie można. Ze względu na panierkę, chyba że panierka jest zrobiona z dobrych produktów, to czemu nie? I ze względu na pire, które ma wysoki indeks glikemiczny. Mogę się mylić między ładunkiem a indeksem glikemicznym, ale to są dwa różne pojęcia, więc wszystko, o czym mówię, to mówię o indeksie glikemicznym. Dla sprostowania i wyjaśnienia sytuacji na, na etapie moich po, pomyłek. Co jeszcze jest pozornie zdrowe, a zakazane? Myślę, na przykład banany. Banany mają bardzo dużo potasu, przez co są wskazane u zdrowego człowieka. U nas można banany tylko i wyłącznie zielone i to też tak nie za dużo. Wiem, że część osób je, je banany, no, przymyka oko na jednego banana do smoothie. Nie możemy soków, nawet tych naturalnych, dobrych, chyba że jest to smoothie właśnie, czyli jest to picie z cząstkami owoców, gdzie ten indeks glikemiczny nam wtedy nieco spada. Jeżeli chodzi o w ogóle konstrukcję posiłku, to jest tak, że niektóre produkty musimy łączyć z tłuszczami. Hmm. Dam przykład. Na przykład owoce, które mają teoretycznie dużo cukru, bo mają fruktozę w sobie, trzeba łączyć z, z jogurtami yy, lub orzeszkami. To ciekawe, bo orzeszki możemy. Ja byłam zaskoczona. Oczywiście nie mówię o orzeszkach w panierce, które są na przykład teraz dostępne, bo to jest zło i niedobre, ale takie zwykłe, zdrowe orzeszki. Posypujemy nimi owoce, możemy łyżkę jeszcze jogurtu tak po ciach, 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 ciach pochlapać, żeby było smaczniej. I dla mnie to jest przepyszny deser, który spełnia wymogi diety. Ja staram się również piec ciasta, piecę, piekę na mło... Przepraszam, znowu mi się zdarzyło. Piekę na mące mm, owsianej właśnie. Są one zawsze bardziej zakalcowate, są takie ciężkie, dodaję do nich owoców. Bardzo smakuje mi um, wersja z jagodami mrożonymi, jest przepyszna. Może, o, ciekawostka ze słodyczy. Ogólnie nie możemy słodyczy takich gotowych, natomiast możemy dobrą, gorzką czekoladę, oczywiście o dobrym składzie. Gorzką, tutaj mam na myśli czekoladę powyżej sześćdziesięciu procent.
siedemdziesiąt procent, tak, siedemdziesiąt, nie sześćdziesiąt to jest za mało, siedemdziesiąt. Jest bardzo dużo rzeczy, których nie wolno, naprawdę. Przejrzyjcie sobie na internecie tabelę z indeksami glikemicznymi. Jest to dieta zbliżona do diety Pomelo, natomiast nie jest to dokładnie to samo. Pomelo i Montignaca chyba tak to jest jakoś tak. Nie, nie znam się aż do tego stopnia. Wiem, że część dziewczyn, które chorują również na tą chorobę, bo przede wszystkim na nią chorują kobiety, nie mężczyźni. Mężczyzn jest niewielki odsetek, którzy borykają się z problemami z insuliną. Mają problemy z tolerancją nabiału i bardzo często jest to związane z przyjmowaniem leków, natomiast są to przede wszystkim dziewczyny, które oprócz problemów z insuliną mają również problemy z tarczycą. Ja takiego, pro-, inaczej, wyraźnego problemu nie mam, bo mam i wiem, że będę musiała go leczyć. Natomiast może jeszcze nie w tej chwili. Nie mam, więc produkty mleczne, nabiał jak najbardziej spożywam. Bardzo lubię na śniadanie zjeść trochę sera białego, półtłustego. Nie, powiem tak, oczywiście chudy jest, ma mniej mm, kalorii, natomiast ten półtłusty jest bardziej wartościowym serem. Dlatego ja wybieram właśnie ten. Jest dzięki temu łatwiej wapń przyswajany dla kości. I oczywiście śniadanie musi mieć większy ładunek kaloryczny, dlatego śniadanko jak najbardziej na półtłustym lub tłustym serze białym. Oczywiście też patrzmy, co jest na etykietce tego sera, bo bardzo często jest tam cała litania i tablica Mendelejewa, więc warto jednak poczytać.
Mieliśmy spotkać się w mojej kuchni, ale odpuściłam sobie dzisiaj kwestię gotowania czegokolwiek. Nie czuję się najlepiej, niestety leki działają i to dosyć intensywnie. Czuję się naprawdę słabo, mam ochotę zezgonić, także odpalam tym razem South Park. Będę oglądała tych małych, dziwacznych cudaków, wieczorem poczytam książkę. Może jak się troszkę spionizuję, to e, posprzątam salon. Jutro rodzice przyjeżdżają, także będzie u mnie gwarno w domu. Całuję Was tymczasem i do zobaczenia jutro. Cześć!